Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW, oczywiście kolejny dzień, kolejne motocyklowe nowości. Dzisiaj mam dla Was oczywiście kolejną propozycję na ten sezon 2025. Słuchajcie, dorwaliśmy fajną sztukę, uważam, że dla tych, którzy szukają fajnego motocykla turystycznego, ale też prędkości przelotowe nie zawsze są, że tak powiem, grzeczne i spokojne, no to myślę, że Triumph Sport 1050 to będzie taki fajny egzemplarz dla kogoś, kto faktycznie lubi turystykę, ale jednocześnie też lubi troszeczkę sobie dziabnąć. Raz, że wszystkie silniki Triumpha słyną z tego, że to są trzy cylindry, czyli mamy i dobry dół, tak jak to bywa w motocyklach z układem V, czyli w tej większości turystyków, ale tu mamy też całkiem niezłą górę, bo tu nie ma dwóch cylindrów, a są trzy i naprawdę te silniki są bardzo fajne, ja je personalnie bardzo uwielbiam. No ale sztukę, którą dorwaliśmy nie za sprawą tej trzycylindrowki tak naprawdę głównie, tylko dlatego, że to jest bardzo udany model. Dwa, motocykl jest bezwypadkowy. Trzy, motocykl ma 100% udokumentowany przebieg na papierach, no i też jest fajnie doposażony, od razu gotowy, żeby na jakieś mniejsze przejażdżki się wybierać. No więc jeżeli to jest sztuka, która chodzi Wam po głowie, no to zostańcie ze mną do końca, już tam Wam prezentuję, jaką sztukę udało nam się dla Was dorwać. No i zobaczcie sami. Triumph 1050, ale to jest nie taki zwykły Tiger, no to jest Tiger Sport. On się różni tym od zwykłego, że mamy troszeczkę większą tutaj owiewkę z przodu, takie dwie bardziej sportowe lampy, no i 125 koni na pokładzie, czyli coś też, co myślę, że pozwala już na całkiem agresywną i sportową jazdę. No tym bardziej, że te cylindry, tak jak Wam wspomniałem, no wszyscy będą o tym Wam mówić, że to jest i dobry dół, i dobra góra, więc motocykl bardzo elastyczny w każdym zakresie obrotów. No i też jest taki no nieoczywisty, no bo nie jest takim typowym, zwykłym Tigerem, których już bywa pełno, tylko jest taki troszeczkę jednak całkiem inny. No 125 koni, no to już jest czym depnąć. Motocykl fajnie doposażony, też nas to bardzo urzekło, że motocykl ma takie całkiem fajnej jakości dodatki. Nie są kufry, które też już są wszędzie, no chyba no te kufry to już po prostu się śnią po nocach, te plastikowe, wielkie, brzydkie kufry, a my mamy tutaj na pokładzie zajebiste torby, słuchajcie, Hepco Becker, bardzo fajna torba, która w środku jest wyścielona takim specjalnym, no takim specjalnym, nie wiem, taką plandeką, żeby nic się nie zmoczyło ze środka. Oczywiście też wypinana, plus jeszcze zamykana na szyfr, więc myślę, że spoko temat, możemy sobie z tym jeździć bądź nie. Bardzo to jest ładna, moim zdaniem, taka stylowa sakiewka. Tak samo i z tyłu, dwustopniowa i całkiem sporo mieszcząca torba. No i jeszcze torba na zbiornik, która też myślę, że całkiem sporo zmieści. No oczywiście nie zastąpimy tych sakiew takimi wielkimi, tych toreb, przepraszam, bo to nie są sakwy, tych toreb takimi wielkimi kuframi, ale myślę, że tutaj z racji, że to jest Triumph Sport, no to mamy tutaj taki całkiem fajny klimat, który moim zdaniem siedzi. Oprócz tego mamy osłony na dłonie, jedną i drugą, tutaj mamy olejarkę do łańcucha, bo mamy tu normalny łańcuch, gmole, SW Motech, dolny pług, więc jest parę takich fajnych symbolicznych dodatków.
No i co? No, myślę, że bardzo fajna sztuka też pod względem wizualnym. No wiem, że turystyki to są raczej motocykle, które mają Was dowieść z punktu A do punktu B, co też w tym modelu się uda, no zaraz powiem dlaczego. No ale to też jest bardzo ładny motocykl wizualnie. Myślę, że ktoś, kto jest nawet pedantyczny, obejdzie go dookoła i powie, no faktycznie nie ma tu lipy, no nie ma się w sumie bardzo do czego przyczepić. Naprawdę, no nie ma jakichś największych rys. No oczywiście tutaj podnóżki całe i kierowcy, i pasażera, no wszystkie owiewki w fabrycznym lakierze, kierunkowskazy oryginalne, więc no wszystko tu jest tak, jak to być powinno. No ja Wam to na fakturze napiszę, że to jest motocykl bezwypadkowy, za co ręczę. Przebieg też napiszę na fakturze. Tu mamy przebieg 78 tysięcy kilometrów, co jak na 11-letni motocykl turystyczny, mimo wszystko, no uważam, że to nie jest duży przebieg. Trzeba to brać też realnie, no mówmy się, no fajnie jakby miał 30, no ale też trzeba zejść na ziemię. To jest też motocykl w całkiem fajnej cenie, bo my go wystawimy 23 z groszem, więc to też jest całkiem fajna, przystępna cena jak za Triumpha Tigera Sport. No i słuchajcie, no to co wspomniałem, 78 tysięcy, ale przebieg udokumentowany, co jest ważne, bo gdyby miał 78, a drugie tyle w pamięci, to pewnie już można by się było delikatnie denerwować. A tu mamy oryginalne książki z fakturami. Zobaczcie, mamy książkę z Triumpha z bitymi serwisami. Słuchajcie, od samego początku do samego końca. Zobaczcie, co tu się dzieje. Od pierwszego serwisu na 800 km w 2014 roku, cały czas serwisowany w autoryzowanych stacjach. No i ostatni serwis na 73 tysiące km, czyli tam niecałe 5 tysięcy km temu, więc już tu wszystko było sprawdzone. Mamy nawet na to fakturę na 470 euro. Nowy ciąg z ostatnich badań, świeże badanie techniczne, więc wszystko, co do tego motocykla jest potrzebne, no to my Wam dajemy. Oczywiście dwa kluczyki do motocykla, kluczyki do tych kuferków. No i kompletna dokumentacja do naszej polskiej rejestracji tak samo będzie, czyli my do tego motocykla robimy też pierwszy przegląd techniczny, fakturę zakupu wystawiamy, więc jesteście zwolnieni z opłaty skarbowej. No i myślę, że jeżeli ktoś szuka turystyka w okolicach 20 tysięcy, to ten Triumph jest warty grzechu i warty uwagi, no bo tak jak Wam wspomniałem, te trzy cylindry zrobią Wam robotę, dla tych, którzy nie mieli przyjemności takim motocyklem pojeździć, wierzcie mi, przejedziecie się i będziecie w tym motocyklu zakochani. Od takiej strony stricte eksploatacyjnej Wam jeszcze powiem, bo to też jest ważne, żeby kupić turystyka, do którego kasy wkładać nie będziemy. Moim zdaniem to jest motocykl bez żadnego wkładu finansowego na teraz. Bo to Wam, o czym Wam jeszcze nie wspomniałem, no to to, że my do motocykla każdego robimy taki serwis olejowo-filtrowy na start. W tym motocyklu tak samo damy Wam książkę serwisową, będzie wbity serwis olejowy, który został tutaj wykonany, bo to moim zdaniem była jedyna rzecz, która warta była wykonania. Więc macie nówkę sztukę olej w silniku, oczywiście co będzie wpisane w tą książkę serwisową. No ale oprócz tego macie bardzo ładny komplet opon, słuchajcie. 2023 rok z przodu i 2024 rok z tyłu, ale naprawdę opony są na tyle świeże, że tu jeszcze widać pasek ten wewnętrzny, więc opona mięciutka i z przodu i z tyłu ładna. Tarcze naprawdę bez żadnego rantu, z przodu, z tyłu klocki są w porządku. Z tyłu ta opona, jeszcze Wam tutaj pokażę, tak samo bieżnikowo bardzo ładna, zestaw napędowy tak samo bardzo ładny, dodatkowo jeszcze ta olejarka, więc też duży plus. Zawieszenie suche, sam silnik chodzi bardzo ładnie, nie mam do niego żadnych zastrzeżeń, więc no myślę, że to też robi robotę pod względem takim, żeby no nie wydawać kasy na start, macie tam naprawdę pewniaczka gotowego do... No i co? Chyba bez zbędnego przedłużania, oczywiście to jest tylko taka szybka wiedza w pigułce. Zapraszam Was serdecznie do nas do Żarnowa, Jaśminowa 20 MotoRW, wpadajcie, zrobimy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli usiąść sobie na ten sprzęt, przymierzyć się do niego, nawet im przejechać.
Więc zapraszam Was serdecznie. Pamiętajcie, że my do motocykla robimy kompletną dokumentację do rejestracji i możemy Wam go nawet przetransportować pod Wasz dom. Czyli wpadajcie do nas, jeżeli macie na to czas i chęć, ale jeżeli nie macie czasu albo bardzo go cenicie, to pamiętajcie, że możecie zapytać o koszt transportu tego motocykla do Waszej miejscowości. Jak to działa? No tak, że wystarczy do nas zadzwonić, zapytać, ile kosztowałby dowóz tego motocykla pod Wasz dom. Jeżeli Tobie ta kwota będzie pasowała, to z góry płacisz tylko za sam transport. My do Ciebie przyjeżdżamy, oglądasz sobie maszynę u siebie pod domem, jak Ci się podoba i wszystko jest cikalafą, to dopiero wtedy za nią płacisz. A to jest taki motocykl, że naprawdę wierzę, że każdemu ten motocykl się spodoba, czy to na żywo, czy to, że tak powiem, nawet przez internet, więc zapraszam Was do obu możliwości, czyli do oględzin na żywo, ale też do zamówienia sobie transportu pod Wasz adres. No i co? Możliwość zakupu na raty, jeżeli macie do tego pytania, dzwońcie, pytajcie. No i co do samego motocykla, no to przykręcam kluczyk, czerwony guzik w dół, klikam sobie zapłon, sprzęgiełko sobie włączam jeszcze, o. No i mamy trzycylindrową jednostkę od Triumpha. Więc jeżeli to jest maszyna, która chodzi Ci po głowie, łap za telefon, jesteśmy po drugiej stronie. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia. Lewa w górę, trzymajcie się ciepło. Hej!